Siema moi drodzy, witam serdecznie Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie multipacka. Złączy nas piłka, 5 saszetek, dwie karty limitowane w środku. Możecie już zobaczyć, jest to Kamil Glik i Łukasz Fabiański. Cieszę się, że w tej kolekcji są limitki. 5 saszetek, tak jak już powiedziałem. No, czuję, że są dość mocno szczepione ze sobą, ale jakoś sobie poradzimy. Limitek nie będę odrywał, żeby ich nie uszkodzić. Będą sobie tutaj leżeć na boczku. No a my zaczynamy unboxing. Jak będę miał troszeczkę więcej tego otworzonego, to zrobimy pierwsze uzupełnianie. No a teraz lecimy. Grzegorz Krychowiak. Dalej Piotr Zieliński. Ponownie Grzesiu Krychowiak i Kamil Grosicki na kartach bazowych. Teraz mamy Macieja Makuszewskiego z dwoma gwiazdkami karty Ultra. Jakub Błaszczykowski, Piotr Zieliński, Maciej Rybus, Michał Pazdan i mamy Grzesia Krychowiaka na karcie Mega z trzema gwiazdkami. Jeszcze jak na razie nie trafiłem Golda. Miejmy nadzieję, że wpadnie w końcu. Karol Linetty, Krzysztof Mączyński, Łukasz Piszczek i ponownie Łukasz, czyli dwie karty Piszczka. Kolejna karta Ultra, tym razem bramkarza Łukasza Fabiańskiego. Dwie saszetki nam jeszcze zostały.
Arkadiusz Milik, Karol Linetty. Mamy Roberta Lewandowskiego, Thiago Cionek i ponownie karta Ultra Grzegorz Krychowiak. No i ostatnia saszetka. Gdzie ten gold? Maciej Makuszewski, Łukasz Teodorczyk, Arkadiusz Milik, Thiago Cionek i mamy w końcu golda. Kto to jest? Łukasz Teodorczyk. Te goldy są naprawdę mega. Ekstra karteczki. Cudnie. Popatrzcie, na karcie gold mamy na odwrocie data i miejsce urodzenia, debiut w reprezentacji Polski, w jakich klubach grał i tutaj jest stan na dzień 1 marzec. Ładnie, naprawdę ładnie to się prezentuje. No i to by było na tyle dzisiaj, moi kochani. Piszcie w komentarzach, czy macie już zebrane albumy, czy żeście zaczęli, czy będziecie to zbierać, jak Wam się ogólnie karty podobają, które najbardziej, jak dla mnie karty mega są najładniejsze z całej kolekcji, oczywiście razem z limitkami. Tak więc, moi kochani, ja jestem zadowolony, pomalutku startujemy konkretnie z tą kolekcją, mam całego boksa, więc będziemy robić jakieś pojedynki. Dzisiaj to wszystko, dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.